Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje dzieło świętego Piotra Juliana Eymarda zatytułowane Jezus Hostia. Święty Piotr Julian Eymard, który tak bardzo ukochał Eucharystię, zawiera w tym dziele praktyczne wskazówki do adoracji oraz szereg tematów, z których każdy uczy nas znać lepiej i kochać goręcej Jezusa Hostię. Zasłona eucharystyczna. Czemu zakrywasz przede mną oblicze Twoje? Z Księgi Hioba. Dlaczego Zbawiciel ukrywa się w Przenajświętszym Sakramencie pod świętymi postaciami? Trudno jest przyzwyczaić się do tego ukrytego stanu naszego Zbawiciela. Powinniśmy często powracać do tej prawdy, gdyż musimy wierzyć mocno i to całkiem praktycznie, że Pan Jezus, aczkolwiek pod zasłoną, znajduje się istotnie i rzeczywiście obecny w świętej Eucharystii. Po cóż więc ta obecność milcząca, ta zasłona nieprzenikniona? Panie, mamy częstokroć ochotę zawołać: ukaż nam oblicze swoje. Zbawiciel daje nam odczuć swą potęgę, pociąga nas, trzyma w należytym poważaniu, a my nie widzimy Go. Byłoby tak słodko, tak dobrze usłyszeć słowa z ust Zbawiciela. A jakaż byłaby pociecha, gdyby się ukazał, jaka pewność, że się posiada Jego przyjaźń. Gdyż ukazuje się On podobno tylko tym, których kocha. A jednak Zbawiciel ukryty jest bodaj milszy, niż gdyby nam się ukazywał. Milczący bardziej jest wymowny, niż gdyby mówił. I to, co my uważamy za karę, jest tylko skutkiem Jego miłości i dobroci. Tak, bylibyśmy nieszczęśliwi, gdyby się nam ukazywał. Kontrast Jego doskonałości, Jego chwały upokarzałby nas. Jak to mówilibyśmy? Ojciec tak dobry, a dzieci tak nikczemne. Nie śmielibyśmy się pokazać, zbliżyć się. Obecnie znajdując tylko dobroć Jego, podchodzimy bez obawy.
I wszyscy przychodzą. Przypuśćmy, że Pan Jezus ukazywałby się tylko dobrym, że po zmartwychwstaniu nie mógłby ukazywać się grzesznikom. Któż by ośmielił się uważać siebie za dobrego? Kto nie będzie lękał się wejść do kościoła w obawie, że Pan Jezus, nie uznając go za dość dobrego, nie ukaże się mu? A jakież pole do zazdrości? Tylko pyszni mieliby odwagę uważać siebie za godnych stanięcia przed Panem. Dzisiaj wszyscy mają równe prawa, wszyscy mają możliwość uważać się za kochanych. A może widok chwały nawróciłby nas? O nie, chwała nie nawraca. Żydzi u stóp góry Synaj, objętej pożarem, stali się bałwochwalcami. Apostołowie na górze Tabor stracili rozum. Chwała przestrasza i czyni pysznym, ale nie nawraca. Lud żydowski nie śmiał przybliżyć się do Mojżesza, oświetlonego promieniem boskim. A więc pozostań, Panie, raczej zakryty, tak będzie lepiej. Mogę przybliżyć się do Ciebie i mieć nadzieję, że mnie kochasz, ponieważ mnie nie usuwasz. Może słowa Jego tak potężne nawróciłyby nas. Żydzi słyszeli Zbawiciela w ciągu 3 lat, a czy nawrócili się? Zaledwie kilku. To nie słowa ludzkie Zbawiciela, które się słyszy, nawracają, ale Jego słowo łaski. A Zbawiciel w Przenajświętszym Sakramencie przemawia nam do serca i to powinno nam wystarczyć, bo to jest słowo prawdziwe. Gdybym przynajmniej mógł czuć serce Zbawiciela, odczuć Jego gorące pragnienie, kochałbym Go może o wiele bardziej. Zmieniłoby to moje serce i ogarnęłoby je miłością. Mieszamy miłość z odczuciem. I kiedy prosimy Zbawiciela, byśmy Go kochali, chcemy właściwie, by sprawił, żebyśmy czuli, że Go kochamy. Byłoby to bardzo nieszczęśliwie, gdyby tak było. Nie. Miłość to ofiara, to dar naszej woli, to poddanie się woli Boga.
A z kontemplacji Eucharystii i Komunii Świętej, która jest doskonałym związkiem z Jezusem, wypływa siła. Słodycz jest rzeczą przejściową. Siła pozostaje. A czegóż jak nie siły potrzebujemy przeciw światu i przeciw nam samym? Siła to pokój. Czyż nie czujesz pokoju u stóp Zbawiciela? Masz więc dowód, że Go kochasz. Czegóż chcesz więcej? Skoro dwaj przyjaciele są razem, spędzają czas na patrzeniu na siebie i mówieniu o swej miłości. Jest to jednak tylko strata czasu, bo to nie zwiększa ich uczucia. Lecz rozłączcie ich na czas pewien, a zaczną myśleć o sobie wzajemnie, odtwarzać w duszy postać przyjaciela, zaczną pragnąć spotkania. To samo dzieje się ze Zbawicielem. Przez 3 lata apostolskie żyli z Nim, a jakże mało zdziałali. Ukrył się więc, byśmy przeżywali Jego dobroć, Jego doskonałości, by miłość nasza stała się poważniejsza, by oswobodziła się od zmysłowości i zadowoliła się siłą i Bożym pokojem. Jaki stąd wniosek? Otóż Zbawiciel jest tu istotnie pod osłoną sakramentu. Ukrywa jednak ciało swe przed wzrokiem naszym, byśmy żyli w Jego miłości, w Jego chwalebnej osobowości. Gdyby się nam ukazał lub chociażby spuścił na nas promień swej chwały, ukazał choć jeden rys swego cudownego oblicza, zapomnielibyśmy o nim samym, zapatrzeni w to objawienie. Ale On nas uczył, że ciało Jego nie jest naszym celem, to tylko stopień, by wznieść się do Jego duszy, a stąd do Jego bóstwa. Miłość Jego jest naszym w tej drodze przewodnikiem. Wiara nasza dojdzie do pewności całkowitej przez siłę naszej miłości. Zmysły zamilkną. Dusza nasza złączy się z Panem Jezusem. A ponieważ Pan Jezus to szczęście, odpoczynek, radość, to im bardziej wejdziemy w bliższy kontakt z Panem Jezusem, tym większe będzie nasze szczęście.
Wysłuchane treści pochodzą z dzieła świętego Piotra Juliana Eymarda, zatytułowanego Jezus Hostia. Pełna wersja audiobooka, wersja książkowa i e-book dostępne na stronie najejgłowie.pl.